Pierwszą osobę. Nie wiem, czy będzie, czy nie będzie, ale zobaczymy. Nie wiem, czy jest pan Ziombel, aczkolwiek chyba nie ma. Poczekajmy tak chociaż. Nie ma go. No niestety. Bywa, różnie to bywa, widzowie, wiecie, jak to jest. Michael. <laughs> No niestety przykro mi. A czy jest pan Mikaello, czy nie ma pana Mikaello? Oni będą mieli szansę po prostu, nie? O, Mikaello jest. Dalej, widzowie. Szymek. Szymek 96.
You gotta know I'm
Dziękuję, Kubik, za subika.
but when I say what's that about, you start
Więcej THC. Jest tutaj ktoś taki, czy nie ma? Dobra, losujemy.
Do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why love the touch but never love the feeling?
Daniel. Losujemy dalej, bo pana Daniela nie ma. O, tutaj ktoś znajomy. Maciek D. O, jest Maciek! Jest Maciek! Halo, widzowie! Jest Maciek D. Spocony Macikson, dobra. Okej, lecimy dalej. Żebyście dołączyli do Discorda, nie? Znaczy na Discorda. I losujemy dalej, widzowie. A nawet szybko to się losuje, widzowie. Ja myślałem, że będziemy tu długo losować, nie? Losujemy dalej, widzowie. Matełko Borko, nie wiem, czy jest. To jest, chłop.
But I will go 'cause you know I will stay around.
Jutro się widzimy, no. Widzimy się, widzimy się. Luźno. Pazdanek aktualnie. Wygrał zaproszenie, nie wiem, czy jest. Dobra, widzowie, losujemy dalej.
'Cause I can't see you anywhere.
<laughs> Jak Beściek losowanie robił, to z 200 osób się 800 się zrobiło. O kurde.
Don't wanna let you down.
Okej, mamy Łukasza. A, no i jest, jest, jest Łukasz. Jeszcze 3 zaproszenia. Widzowie, nawet to szybko idzie, nie? Muzyczny wygrał. <laughs> Dobra, losujemy. Bo wiecie, widzowie, jak będę wiedział, to będzie mnie to motywowało, nie? <laughs> Losujemy dalej. Kurde, gdzieś tam PM Gaming był, nie? Nasz moderator, nie? On był blisko. Nie ma go, dobra, Adixa nie ma.
Złoty. W ogóle ktoś tam, nie wiem, konkretnie pisał. <laughs> Tak było, wspaniały, dokładnie, tak było, coś w tym stylu, no. Jest, jest, jest Miłosz. Okej, Miłosz, gratulacje. Ja wam przypominam, widzowie, że to nic nie da, nie? To, że chłopca napisze 10 razy, to i tak nic nie da. Siemano, Gertrud, siemano, Stośkot. Nic nie da, to nie znaczy, że chciał być chytry. Nie? Bo to zależy od ciebie. Losujemy, widzowie. Dekustar, nie wiem, czy jest tutaj. Jakub, dziękuję za suba. Jest, okej. Losujemy, widzowie, dalej. Wariacik TV wygrał. Nie wiem, czy jest, poczekamy na niego. Dobra, losujemy. <laughs> Okej, losujemy. Więcej THC. Jego też chyba nie ma, widzowie. Dlaczego przypiąć? Nie oszukujmy się. Okej, losujemy dalej. Wetek. Wetek jest tutaj z nami. Elegancko. Wetek, gratulacje, wygrałeś zaproszenie.
Ja chcę zmienić ustrój, ustrój jest zły. Ja chcę zmienić Polskę. A pan chce tylko żreć i żyć. Celem życia nie jest przeżycie. Zmieniła się banda przy korycie i tyle. Trzeba zmniejszyć biurokrację.